Oczywiście dziękuję bardzo za głos. Wysoka Komisjo, ja oczywiście odniosę się do warstwy merytorycznej wniosku, ale standardową praktyką i pan przewodniczący jako długoletni parlamentarzysta z pewnością uszanuje ten standard i tą możliwość do tego, żeby pan poseł Dariusz Matecki również się mógł w sposób szczegółowy odnieść, bo rzeczywiście pan poseł...
Ale to jest niepotrzebna dyskusja, zawsze tak jest na komisji regulaminowej w przypadku rozpatrywania immunitetów. Ba- nie, powiedziałem, niepotrzebna dyskusja. Bardzo proszę przejść do obrony swojego mówcy.
Bardzo, bardzo dziękuję. Panie Przewodniczący, Wysoka Komisja, się zapoznałem z, wnikliwie z wnioskiem, który został przygotowany przez zespół śledczy o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej oraz zatrzymanie i tymczasowe aresztowanie pana posła. Nie będę ukrywał, że jako prawnik z żalem, chociaż z jednej strony z troską muszę powiedzieć, o, z troską o wymiar, polski wymiar sprawiedliwości, muszę powiedzieć, że ten wniosek jest wyjątkowo słabej jakości przygotowany przez pana prokuratora. Jakbym był złośliwy, mógłbym powiedzieć, że jak na pracę super zespołu, super prokuratorów powołanych przy nielegalnej prokuraturze, można powiedzieć złośliwie, że państwo pozorowaliście pracę przygotowując ten wniosek, bo zarzucane czyny oraz przedstawiony stan faktyczny są całkowicie oderwane od rzeczywistości. Analizując, analizując treść wniosku, nie można stwierdzić, panie prokuratorze, że jest to logiczny, spójny i oparty na całości zgromadzonego materiału dowodowego wywód, gdyż dowody są po pierwsze niewiarygodne, niekompletne, niejednoznaczne i nie spełniają wymogów prawnych, co jednoznacznie wskazuje na ich niedostateczność. Tym samym żaden dowód, a raczej fragment, fragment dowodów przedłożony we wniosku nie stanowi potwierdzonego, potwierdzenia zarzucanego czynu. Przyznam, że nie spotkałem się z zarzutami, które byłyby tak słabo udokumentowane i oparte na tak mizernych dowodach. Tym bardziej, że sprawa dotyczy wniosku o tymczasowe aresztowanie. Więc zacznijmy od początku, od sprawy bardzo ważnej, wręcz bym powiedział fundamentalnej. To znaczy wniosek o pociągnięcie, wniosek o wyrażenie zgody o pociągnięcie do odpowiedzialności karnej i zastosowanie tymczasowego aresztowania zostało podpisane przez niewłaściwie umocowanego prokuratora pana Piotra Woźniaka, który został delegowany do Prokuratury Krajowej przez pana prokuratora Bilewicza, który w sposób nieuprawniony pełnił obowiązki prokuratora krajowego, co potwierdza uchwała Sądu Najwyższego jeden K Z P trzy na dwadzieścia cztery z dnia dwudziestego siódmego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tym samym państwo doskonale zdajecie sobie sprawę, skończyliście panowie aplikację prokuratorską, zdaliście egzamin, doskonale znacie kodeks postępowania karnego. Te czynności podjęte przez pana prokuratora i zespół prokuratorski, bo de facto ten zespół śledczy składa się tylko z takich prokuratorów, są z, są z mocy prawa nieważne. Tu wprost wynika z artykułu również siedemnaście konsekwencje tych czynności, które państwo podejmowaliście. Ale jest jeszcze druga kwestia. Zanim przejdę po kolei do tych wszystkich kwestii e, związanych z zarzutami, które zostały skierowane wobec pana posła Mateckiego, skład zespołu prokuratorskiego budzi wątpliwości co do zachowania waloru obiektywizmu. Nie tylko przepisy kodeksu postępowania karnego wymuszają na organach prokuratury bezstronność. Wymóg ten również jest wskazany w artykule sześć prawa o prokuratorze, który mówi, cytuję, prokurator jest obowiązany do podejmowania działań określonych w ustawach, kierując się zasadą bezstronności i równego traktowania wszystkich obywateli. Prokurator wtedy można uznać za bezstronnego, gdy potrafi rozstrzygnąć sprawę bez uprzedzeń. Bez uprzedzeń, powtarzam to, i niejako w sposób anonimowy, a więc nie mając względu na występujące w niej osoby, czyli konkretnie dane nazwiska danych osób, i nie traktując podsądnych przychylnie bądź nieprzychylnie z uwagi na jakiekolwiek ich cechy osobiste, inne niż te, które każe mu uwzględnić ustawa. Przenosząc to na grunt naszej sprawy, nie ulega wątpliwości, nie ulega żadnej wątpliwości, że panowie Bilewicz, Korneluk, Woźniak, Ślepokura i inni w tej sprawie nie zachowują bezstronności w, w, w prowadzonym postępowaniu. Faktem powszechnie znanym jest, szanowni państwo, że istnieje spór między tymi osobami a osobami, które w poprzedniej koalicji rządzącej piastowały funkcję w Ministerstwie Sprawiedliwości i można powiedzieć ze środowiskiem związanym z obozem Zjednoczonej Prawicy. Ja tu wystarczy przypomnę pana posła, pana, przepraszam, pana prokurator, prokuratora, chociaż ten poseł to nie jest jakaś tam szczególnie duża omyłka, ponieważ patrząc na aktywność pana prokuratora Ślepokurę, Ślepokury, no to jestem zdumiony. Pan prokurator brał udział w marszu czwartego czerwca, politycznej demonstracji Donalda Tuska. Publicznie popierał Rafała Trzaskowskiego w kampanii prezydenckiej. Podawał dalej i komentował krytykujące Zjednoczoną Prawicę i chwalące Donalda Tuska tweety.
Bardzo proszę o spokój.
Regularnie atakował pan poprzednie kierownictwo. Ja tylko przypomnę, ja tylko przypomnę Wysokiej Komisji, że zgodnie z ustawą o prokuraturze prokurator ma działać bezstronnie i równo traktować wszystkich obywateli. Zgodnie z artykułem dziewięćdziesiątym siódmym prokurator nie może należeć do partii politycznej ani brać udziału w działalności politycznej. W działalności politycznej. Artykuł dziewięćdziesiąty szósty mówi wprost, że prokurator musi strzec powagi swojego urzędu i unikać działań osłabiających zaufanie co do jego bezstronności. Co do jego bezstronności. I teraz, i teraz, panie, panie przewodniczący, Wysoka Komisjo,
O przerwę, niech pan prokurator się uspokoi, przestanie się uśmiechać i wtedy będzie mo- można dalej kontynuować, bo są jakieś żarty, to jest kabaret.
panie przewodniczący, Wysoka Komisjo,
Proszę się uspokoić. Póki co pan prokurator mówił spokojnie. W tej chwili ani nie krzyczy, ani nic nie mówi. Głos miał pan poseł Śliwka. Przy okazji bardzo proszę, gdyby pan, zwracając uwagę, że jednak krzyk, szczególnie w dłuższym czasie, może niektórym szkodzić, to bardzo proszę, żeby pan trochę obniżył e, ton głosu. Argumenty nie zależą od tego, czy są wykrzyczane, czy mówione po cichu, tylko od własnej siły. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Komisjo, jakby ja rozumiem pana przewodniczącego no, dosyć trudną rolę, że musi pan z jednej strony bronić swoich politycznych kolegów, ale odnosząc, odnosząc się do samych zarzutów.
Pan Matecki nie jest moim politycznym kolegą i nigdy nie będzie.
Kuriozalne od strony podmiotowej jest, stawa- jest stawianie zarzutów panu posłowi Mateckiemu o czyn z artykułu dwieście trzydzieści jeden, gdyż w przywołanym stanie faktycznym oczywistym jest, że pana posła Mateckiego nie można uznać za funkcjonariusza publicznego. Zresztą w treści zarzutu wskazano, że pan poseł Matecki nie jest funkcjonariuszem publicznym w, w treści wniosku. To wystarczy po prostu przeczytać. Nie wiem, dlaczego państwo z jednej strony twierdzicie, że nie jest funkcjonariuszem publicznym, a z drugiej strony stawiacie państwo mu, mu aż, żeby się nie pomylić, pięć zarzutów w oparciu o artykuł dwieście trzydzieści jeden. Ja tylko przypomnę, że przestępstwa określone w artykule dwieście trzydzieści jeden mają charakter przestępstw indywidualnych właściwych. Osoba, która nie jest funkcjonariuszem publicznym, nie może ponieść za nich odpowiedzialność. Dodatkowo argumentem jest tutaj ta okoliczność, że sprawcą przestępstwa z artykułu dwieście trzydzieści jeden właśnie może być tylko funkcjonariusz publiczny, a więc jego czyn musi pozostawać w związku z jego działalnością służbową. W przypadku, gdy funkcjonariusz publiczny wykonuje czynności, która w ogóle nie należy do jego kompetencji, konieczne jest, konieczne jest zatem wykazanie, że wiązała się ona z pełnieniem przez niego funkcji publicznej, z jego działalnością urzędową. Jak wtedy, gdy funkcjonariusz publiczny przekracza swoje uprawnienia, dokonując czynności, która ma charakter służbowy i odnosi się do takich dóbr, w stosunku do których sprawca występuje jako taki funkcjonariusz. No w tej sytuacji, panie prokuratorze, no ani w żadnym materiale, ani z żadnego materiału dowodowego, ani z państwa wniosku nie wynika, że pan poseł Matecki był funkcjonariuszem publicznym, więc stawianie mu zarzutu z artykułu dwieście trzydzieści jeden no jest po prostu błędem, jest po prostu, można powiedzieć, państwa ignorancją, ignorancją prawniczą i kompromitacją. Ale idźmy dalej. Zarzuty z czynu z artykułu dwieście osiemdziesiąt cztery paragraf dwa, czyli kwalifikowane przewłaszczenie, zwane sprzeniewierzeniem. To też bardzo ciekawe, bo w swoim wniosku państwo wskazaliście trzy takie zarzuty. Pan prokurator mówi, że są cztery zarzuty. Ja nie wiem, O jakim jeszcze pan, panie prokuratorze, zarzucie mówi. I te sprzeniewierzenie, ten zarzut dotyczący sprzeniewierzenia, on ma również charakter indywidualny, albowiem jego podmiotem może być tylko ten, komu została rzecz powierzona. A państwo wprost w treści wniosku wskazujecie, wskazujecie państwo, że środki z Funduszu Sprawiedliwości trafiły w ramach postępowań do poszczególnych podmiotów, a nie do pana posła Mateckiego. O samej możliwości zresztą e, dystrybucji środków z Funduszu Sprawiedliwości będę mówił później. Myślę, że pan poseł Matecki w, swojej, w swoim wystąpieniu również to powie. W zakresie zarzutów, które państwo wskazaliście od jeden do trzy, analiza, analiza dotycząca właśnie zwłaszcza dwieście trzydzieści jeden w zakresie dwieście osiemdziesiąt cztery, trzeba wskazać tylko, że zarzut jest wewnętrznie sprzeczny. Z jednej strony przewłaszczono każdą złotówkę, tak państwo twierdzicie, a z drugiej strony faktury były przepłacone, co oznacza, że nie każdą przewłaszczono. No, trzeba się, trzeba się, przepraszam najmocniej, na coś zdecydować. Trzeba się na coś zdecydować. Tym samym jakby potwierdzacie państwo, że te środki de facto zostały wypłacone w sposób celowy. No okej, można i tak, no co, co prawda jest to jakby duża kompromitacja, ale no jakby papier jest cierpliwy, papier naprawdę może wszystko przyjąć. Zresztą jeżeli chodzi o wykonanie tych zakresów związanych z środkami, które zostały przekazane do tych podmiotów, to przecież państwo możecie zobaczyć, że te materiały są. Te zadania zostały wykonane. To nie jest tak, że te środki zostały wydatkowane i ta sprawa zniknęła, tylko po prostu są konkretne materiały, są konkretne filmy, są konkretne prace, które zostały w tym zakresie wykonane. Kolejna rzecz to jest to, że znaczna część tego wniosku, który państwo tu przyszliście z nim do Sejmu, opiera się na tezie, że pan poseł Matecki miał wpływ, ingerował w konkurs. E, tu pan prokurator użył takiego słowa, ustawiał. Ja przypomnę panom prokuratorom, że zgodnie z przepisami rozporządzenia nie był to w ogóle konkurs w rozumieniu, że istnieją obiektywne kryteria i wygrywa ten, który ma najwięcej punktów, gdyż zgodnie z rozporządzeniem to dysponent Funduszu Sprawiedliwości, czyli minister Sprawiedliwości, miał swobodę wyboru dowolnego podmiotu. To wynikało z rozporządzenia i regulaminu tych konkursów. I żeby nie być gołosłowny, żeby naprawdę nie być gołosłowny, pani wiceminister Zuzanna Bluszcz-Rudzińska, wiceminister u pana ministra Bodnara, powiedziała, cytuję, odnośnie przepisów dotyczących Funduszu Sprawiedliwości. Minister Sprawiedliwości, pomijając rekomendacje konkursowe, mógł przyznawać dotacje według uznania. Koniec cytatu. Powtórzę to jeszcze raz. Pomijając rekomendacje konkursowe, mógł przyznawać dotacje według uznania. Koniec cytatu. To powiedziała pani minister od pana ministra Bodnara.
A państwo, no, szczerze powiedziawszy, jestem zdumiony, że w oparciu o ten stan faktyczny państwo dokonaliście takiej subsumpcji, z której wynika to, co wynika, no wynikają te kuriozalne zarzuty, które państwo chcecie postawić panu posłowi Mateckiemu. A dodanie w ogóle artykułu dwadzieścia jeden, czyli tej indywidualizacji odpowiedzialności karnej, to, to już gigantyczne nadużycie. To jeszcze proponuję, żebyście dodali artykuł dwadzieścia siedem kodeksu karnego, czyli eksperyment. Bo naprawdę patrząc, co państwo robicie, to tu nie ma, ani tu nie ma zdrowego rozsądku, ani tu nie ma jakiejkolwiek podstawy prawnej w tym zakresie. No, jeżeli we wniosku brak jest jakichkolwiek dowodów na porozumienie pomiędzy posłem a wszystkimi współdziałającymi, to jak można w tym zakresie dodać znamiona, znaczy dodać znamiona z artykułu dwadzieścia jeden kodeksu karnego? To się wyklucza. Znaczy to się wyklucza. To jest po prostu elementarz i dziwię się, że państwo w tym zakresie popełni, popełniacie takie błędy merytoryczne. I teraz co do samego pana posła Mateckiego. Pan poseł Matecki, można pana posła Mateckiego lubić, można pana posła nie lubić, można mieć o nim dobre zdanie, można o panu pośle Mateckim mieć złe zdanie, ale naprawdę absurdalne, powtarzam też, absurdalny zarzut, że pan poseł Matecki, cytuję, wprowadzał w błąd co do faktycznego świadczenia pracy. Zresztą myślę, że pan poseł Matecki, który tu przed stomem dokumentów będzie się odnosił do tych nieprawd, gdzie pan e, prokurator cytuje e, zeznania osoby, która mówiła z jednej strony, że nie kontaktowała się z panem posłem Mateckim. Pan poseł Matecki ma od tej osoby maile. Maile ma, i gdzie ta osoba y, dziękuje mu za jego dobrą pracę. Myślę, że tu pan poseł będzie y, w sposób najlepszy y, pokaże, jaka jest jakość tych materiałów, które panowie prokuratorzy przedstawili i, i przynieśli. Y, I, i, powiem, i powiem to uczciwie, i powiem to uczciwie, że y, myślę, że y, i to parlamentarzyści od prawa do lewa mogą y, naprawdę powiedzieć, że no, pan poseł Matecki jest ekspertem, jeżeli chodzi o kwestie związane z social mediami. Jest osobą, która się na tym zna doskonale i zresztą widać to również po efektach jego pracy w Lasach Państwowych, co też będzie pokazywane przez pana posła Mateckiego, gdzie będzie pokazywał, jak wyglądał wzrost tych social mediów, jak będzie, jak będzie to wyglądało. Ja, ja myślę, że pan prokurator wystarczająco jakby na przykład jedną rzecz sprawdził, jakby wszedł na profil twitterowy Lasów Państwowych i zobaczył, jak Lasy Państwowe, jak ten profil urósł, jakie miał zasięgi za czasów pana e, prokuratora, jakie miał za czasów pana posła Mateckiego, a wiemy, że pan, a wiemy, że pan prokurator Ślepokura umie obsługiwać się Twitterem, bo podawał te tweety obraźliwe dla polityków Prawa i Sprawiedliwości. To wiemy o tym, to wiemy o tym, to wiemy o tym, że pan, że pan ma tą umiejętność obsługi.
Bardzo proszę o spokój. Bardzo proszę o spokój.
My rozpatrujemy dzisiaj... Panie pośle Mejza, pan chyba się pomylił. Posiedzenie Komisji Regulaminowej w pańskiej sprawie, gdzie powinien pan być, było wczoraj o osiemnastej. I bardzo proszę się uspokoić. Bardzo proszę. W trybie artykułu sto pięćdziesiątego piątego Regulaminu Sejmu, ustęp drugi, przywołuję pana do porządku. Ba-
Nie, Łukasz, spokojnie, merytorycznie.
Panie, panie Przewodniczący, Wysoka Komisjo, chciałbym kontynuować, bo naprawdę tych takich Michałków jest wiele, wiele. Ja e, oczywiście wskażę te najbardziej kuriozalne, takie wręcz wskazujące indolencję prokuratury. E, Dla mnie rzeczą zdumiewającą jest to, że państwo macie wątpliwości, że pan poseł Matecki, tak jak wszyscy eksperci zajmujący się social mediami, czy większość ekspertów zajmujących się social mediami, mógł pracować zdalnie. Państwo to kwestionujecie, pomimo tego, że są dokumenty, są dowody wskazujące na to, że była zgoda pana posła, pana e, przełożonych, dyrektora, żeby pan poseł Matecki mógł e, zdalnie pracować. E, no również e, trzeba przypomnieć, że to był okres kowida, gdzie większość pracowników e, przeszła właśnie na tę pracę zdalną. Ja rozumiem, że według prokuratury, według pana Bodnara, według innych polityków Platformy Obywatelskiej e, wszyscy mogli pracować e, zdalnie, tylko nie pan poseł Matecki. Okej, można przyjąć takie założenie, no, zdrowego rozsądku w tym zero. Ale, ale rzeczywiście to jest no, sytuacja, która jak pan prokurator e, przedstawiał tą swoją argumentację, no to ominął te wątki, które były dobre e, dla pana posła Mateckiego, a, a wskazywał zeznania osób, które m, tu pan poseł Matecki będzie o nich e, również mówił. I co do, co do dowodów. No to są wyjątkowo miałkie dowody. Głównym dowodem oskarżenia są wyjaśnienia podejrzanego Mraza. We wniosku nie ma potwierdzenia autentyczności jego słów, nie zostały załączone żadne nośniki, nagrania, wyjaśnienia zawarte we wniosku. To są spekulacje pomieszane z wylewaniem żółci na pana posła Mateckiego. Ja dziwię się, dlaczego pan prokurator, cały czas mówię pan poseł, nie wiem dlaczego, pan prokurator Ślepokura nie zacytował innego fragmentu, który został załączony do wniosku, z którego wynika, z którego wprost wynika, jakie Mraz ma negatywne nastawienie do posła Mateckiego, jaka jest widoczna zazdrość w tych zeznaniach, niechęć, wręcz można powiedzieć wrogość. I państwo bierzecie takiego no, oskarż- w przyszłości oskarżonego, bo postawiliście mu zarzuty, będzie akt oskarżenia, zakładam, no chyba że, chyba że jakieś czynności państwo inne będziecie podejmowali po tej prokuraturze, można się wszystkiego spodziewać i uważacie to, że to, co on mówi, jest prawdą objawioną. A trzeba powiedzieć jedno, no nie można przejść obojętnie wobec sytuacji absolutnie skandalicznej i niespotykanej, która miała miejsce z panem podejrzanym Mrazem.
I to panowie, pan prokurator Woźniak i pan prokurator Ślepokura, jak sobie wieczorem pójdziecie do domu i siądziecie przy kominku, to w skrytości swego serca nawet się z tym zgodzicie, że nie było takiej sytuacji, jaka była sytuacja z panem, z panem e, Tomaszem Mrazem. Bo w ciągu ostatnich kilku tygodni to właśnie podejrzany Tomasz Mraz wspólnie ze swoim obrońcą podejmował działania wyraźnie destabilizujące tok postępowania. Polegało to nie na tylko ujawnieniu w mediach rzekomej wiedzy podejrzanego o nieprawidłowościach, jak również wypowiedzi na temat transmitowanych publicznie posiedzeniach zespołu parlamentarnego. Podejrzany Tomasz Mraz brał czynny udział w kampanii wyborczej do Parlamentu Europejskiego, atakując wspólnie z posłem opozycji, wspólnie, wspólnie z posłem koalicji rządzo-, rządzącej, panem posłem Romanem Giertychem, oponentów politycznych. Dodatkowo, co najprawdopodobniej należy uznać, no to skądś wyciekły te zeznania Mraza, taśmy Mraza, to trzeba sobie jasno powiedzieć, no to nie jest sytuacja absolutnie standardowa w postępowaniach, że do mediów ciekną materiały wybrakowane, określone z pewną nadaną narracją od razu przez określone media. No to jest sytuacja przypominająca standardy bardziej wschodnich państw niż demokratycznego państwa w sercu Europy. Kolejny dowód to, bo pan prokurator Ślepokura mówił o zeznaniach czterech świadków obciążających. No, z tych, z, ze wniosku mamy dwóch świadków, zeznania dwóch świadków, z czego trzeba sobie powiedzieć zasadniczo prokuratora w sposób błędny wywodzi zarzuty z artykułu dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale o tym za chwilę. Bo na kilkadziesiąt osób, które były przesłuchane w tym postępowaniu, ja mam takie pytanie do panów prokuratorów, którzy teraz rozmawiają i mnie nie słuchają. Ile osób było przesłuchanych w tym postępowaniu? trzydzieści, pięćdziesiąt, osiemdziesiąt? I na bazie pięćdziesięciu, osiemdziesięciu osób, które były przesłuchiwane w prokuratorze, w prokuraturze, dwie osoby w bardzo trudnej sytuacji życiowej, uzależnione zawodowo od osób bezpośrednio podległych politykom Platformy Obywatelskiej, mające negatywne nastawienie do pana posła Mateckiego, zeznawały wyłącznie w formule spekulacji, plotek, przypuszczeń. To nie jest wiarygodny dowód. To nie jest wiarygodny dowód. Zresztą o tym pan poseł Matecki również będzie mówił, konkretnie o tych osobach e, wskazanych. Ale warto powiedzieć, że w tej sytu- warto powiedzieć, warto tutaj poczynić pewną analogię, że ta sama prokuratura w sprawie innego szczecińskiego polityka przesłuchała aż czterdzieści dziewięć osób, z czego dwadzieścia z tych osób przesłuchiwanych w charakterze świadka zeznało, że albo oni sami, albo ich krewni wręczali korzyści majątkowe w postaci pieniędzy w związku z prowadzonym lub planowanym leczeniem. Wszyscy dostali zarzuty w tej sprawie, poza tym prominentnym politykiem Platformy Obywatelskiej.
Ale panie, panie pośle, może tak do rzeczy, bo pan, bo pan atakuje bez przerwy prokuraturę, a natomiast pan został wyznaczony przez pana posła Mateckiego na obrońcę, więc może pan zacząłby wreszcie go bronić, a nie atakować prokuraturę.
Ja tylko w tym zakresie przypomnę panu prokuratorom artykuł czwarty ustawy o prokuraturze. Organy prowadzące postępowanie karne są obowiązane.
Ale pan znowu, to przypominanie artykułów panu prokuratorowi. Pro, proszę bronić, proszę bronić pana posła Mateckiego. Bardzo proszę. Bardzo proszę zacząć bronić pana Mateckiego. Przyda mu się. W ciężkiej sytuacji jest.
Bar- Panie przewodniczący, jakby pan pozwolił, przewodniczący mi skończyć, nie przerywał, nie wprowadzał takiej nerwowości.
Proszę pozwolić obrońcy wypowiedzieć.
Myślę, że dla nas byłoby, myślę, że dla nas było, dla nas wszystkich byłoby to bardziej wartościowe. Artykuł czwarty, artykuł czwarty ustawy, artykuł czwarty ustawy o prawo prokuraturze mówi wprost, że organy prowadzące postępowanie karne są obowiązane badać oraz uwzględniać okoliczności przemawiające zarówno na korzyść, jak i na niekorzyść oskarżonego. No jeżeli mamy zeznania świadków, jest ich dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, osiemdziesiąt i wszyscy mówią o tym, że nie było takiej sytuacji, a państwo bierzecie dwie osoby, no nazwijmy to w bardzo trudnej sytuacji życiowej, które rzeczywiście no, są uzależnione politycznie od pewnych osób ze, z kręgu no, obecnej koalicji rządzącej, które mają negatywne nastawienie do pana posła i z, zeznają w formule spekulacji, plotek, przypuszczeń, no to przepraszam najmocniej, no, taki dowód to nie jest żaden dowód. To nie jest żaden dowód. I teraz kwestia no bardzo ważna. A, przepraszam, jeszcze kwestia związana z artykułem dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, no pranie brudnych pieniędzy. No to brzmi naprawdę bardzo ciężki zarzut. Tylko warunkiem skazania za pranie brudnych pieniędzy jest zaistnienie przestępstwa pierwotnego, z którego pochodzą prane korzyści majątkowe, prane pieniądze. No tu w tej sytuacji mamy legalne środki, legalne pieniądze, które były przekazywane z Funduszu Sprawiedliwości do podmiotów, gdzie pana posła Mateckiego w ogóle w tej sytuacji nie ma. To jak można stawiać, jak można wywodzić taki zarzut? To tak jak ja bym do pana prokuratora powiedział, że dzisiaj mamy środę, godzinę szesnastą, a pan prokurator by stwierdził, że jest lipiec, godzina trzy, lipiec, siódmego lipca, godzina trzynasta. No naprawdę, jakby mierzmy pewne proporcje, bo to, że jesteśmy tutaj w takiej sytuacji, to wiemy oczywiście, że jest to podyktowane uwarunkowaniami politycznymi, bo przypomnę tylko, że dwa tygodnie po tym, jak pan poseł Matecki został parlamentarzystą, premier polskiego rządu powiedział mu, że będzie siedział.
Premier polskiego rządu powiedział mu, że będzie siedział, że został powołany polityczny zespół w prokuraturze krajowej, która wcześniej została w sposób nielegalny przejęta, żeby właśnie ścigać oponentów politycznych. I ostatnia kwestia, tymczasowe aresztowanie. W realiach tej sprawy y, oczywiście nieprawidłowe jest przyjęcie kwalifikacji y, prawnej czynów. Y, tym samym nie można uznać, że okoliczności przedstawione we wniosku o wyrażenie zgody na pociągnięcie do, pociągnięcie do odpowiedzialności karnej znajdują oparcie w przepisach prawa, tym bardziej w materiale dowodowym. Tym samym wniosek o zatrzymanie i tymczasowe aresztowanie pana posła jest wadliwy, bo, bo w sposób oczywisty opiera się na nieprawidłowościach, nieprawidłowej kwalifikacji prawnej e, czynów, jakie mają mu być zarzucane. E, oznacza to mm, uzasadnienie, znaczy, oznacza to, że uzasadnienie stosowania izolacyjnego środka zapobiegawczego wobec posła w oparciu o zagrożenie surową karą, jak i również rzekomą obawę matactwa, jest po prostu chybione. Jest, jest po prostu chybione. I teraz bardzo ważne w tej sprawie. W sprawie Funduszu Sprawiedliwości, w tej konkretnej sprawie pana posła Mateckiego, nikt nie jest obecnie tymczasowo aresztowany. Waga zarzutów wobec pana posła Mateckiego jest o wiele mniejsza niż do pana Mateusza, niż do pana Adama, a przypomnę, że sąd wobec nich nie zastosował przedłużenia tymczasowego aresztowania i po trzech miesiącach wypuścił ich właśnie na wolność. Więc jeżeli w tej sprawie wszyscy są na wolności, wszyscy deklarują pełne wsparcie, współpracę, zresztą pan poseł Matecki o tym mówił, że dziś jest w Warszawie, bo jest posiedzenie Sejmu, jutro jest w Warszawie, bo jest posiedzenie Sejmu, w piątek jest w Warszawie, bo jest posiedzenie Sejmu, później oczywiście nie ma najmniejszego problemu, jeżeli miałby stawić się w prokuraturze, jeżeli by była taka potrzeba, to oczywiście się stawi. No, robienie, szanowni państwo, w sytuacji, kiedy państwo macie kompletny materiał dowodowy zgromadzony, sam pan prokurator powie, dwadzieścia cztery osoby z zarzutami. Nikt w zakresie Funduszu Sprawiedliwości całościowo nie jest tymczasowo aresztowany i państwo chcecie w tym zakresie zatrzymać pana posła Mateckiego i żeby państwo chcecie, żeby sąd zastosował ten środek zapobiegawczy tymczasowego aresztowania. Jeżeli to nie jest polityka, to co to jest? Jeżeli nie jest to polityka, to co to jest?
Panie, panie Przewodniczący, Wysoka Komisjo, ja nie mam żadnych wątpliwości, że ta sprawa, sprawa związana przez, względem pana posła Mateckiego jest po prostu podyktowana działalnością, jego działalnością polityczną, jego aktywnością polityczną. No jest to parlamentarzysta, który ma na, jest najbardziej popularnym parlamentarzystą w, w social mediach, niezależnie czy to mówimy o YouTubie, Facebooku, Twitterze. No jego filmiki, materiały obnażają korupcję, nieudolność, patologię tej władzy. I to, że to jest kolejny przykład polityka, który jest ścigany za to, że pokazuje tą nieudolność tej złej władzy, to trzeba sobie zadać pytanie i to też pytam się do koleżanek, kolegów parlamentarzystów. Jeżeli to ma być standard działania w demokratycznym państwie, to my naprawdę już dawno, szanowni państwo, odeszliśmy od standardów demokratycznych, a kierujemy się na wschód. Dziękuję.